Wyższa Szkoła Ekonomii i Prawa gościła uczniów szkół ponadgimnazjalnych województwa świętokrzyskiego, którzy brali udział w konkursie Mój pomysł na infrastrukturę w turystyce wiejskiej. O potencjale rozwojowym obszarów wiejskich mówi rektor W S E I P doktor Zdobysław Kuleszyński.
W perspektywie finansowania dwa tysiące czternaście dwadzieścia przewiduje się, zwłaszcza w obszarze rolnym, przewiduje się dość spore pieniądze, chociaż one relatywnie jakby w ogólnej puli wspomagania rolnictwa są niższe, ale właśnie ta restrukturyzacja jakby tego projektu daje więcej możliwości w zakresie tego, co się nazywa zrównoważonym rozwojem obszarów wiejskich, jak również w, w tym turystyka wiejska szeroko rozumiana, bo tam oczywiście specjaliści mogą to bardziej podzielić, ma duże znaczenie. A ten zrównoważony rozwój również ma prowadzić do tego, aby zachować, proszę Państwa, tożsamość wsi przy rozwoju innowacyjności, żeby zachować od strony kulturowej, agro, agrokultury rozumianej również w takich kategoriach jak, jak cała struktura na przykład upraw, hodowli, krajobrazu i tak dalej, żebyśmy po prostu tą infrastrukturę zachowali.
Wykłady wprowadzające do warsztatów wygłosili profesor Wacław Cabaj i doktor Cezary Jastrzębski.
To wszystko, o czym będziemy z panem profesorem mówić w tej części wstępnej, posłuży Państwu do tego, żeby dobrze działać podczas warsztatów. Warsztaty będą miały na celu zajęcie się właśnie infrastrukturą, która na terenach wiejskich się pojawia, ale żeby to wszystko, co dotyczy tej infrastruktury, było jasne, co to jest infrastruktura, jakie ma części składowe, więc chcemy na zasadzie wprowadzenia pewne treści przekazać, a następnie już Państwo będziecie swoje własne przemyślenia na ten temat podczas warsztatów przekazywać i zbierzemy to jako pewną zbiorową mądrość wszystkich tutaj dzisiaj zebranych.
W ramach warsztatów uczestnicy przygotowali i zaprezentowali swoje przemyślenia dotyczące wzorcowych elementów infrastruktury na terenach wiejskich w zakresie bazy noclegowej, gastronomicznej, komunikacyjnej i towarzyszącej. Podsumowując warsztaty, doktor Cezary Jastrzębski zachęcał do odwagi w formułowaniu przemyśleń.
Mieliśmy też pewną trudność, bo nic z tego nic nowego trzeba było, a przecież to miał być wyjazd rekreacyjny, a tu trzeba było intelektualnie trochę pomyśleć. Mieliśmy też bardzo szeroki zakres tych zagadnień, które nas czekały, ale myślę tak, że wybrnęliśmy z tego w interesujący sposób. Oczywiście może nie było jakichś kosmicznych pomysłów, a ja uważam, że czasami nie ma się co bać, tylko właśnie trzeba polatać na miotłach.
I, i tyle, od tego zaczynać. Ale tym niemniej jest jakaś porcja wiedzy, z którą będziemy mogli się podzielić, bo pani dziekan zaprezentuje wyniki tej naszej burzy mózgów właśnie na konferencji AGROTRAVEL. Więc chcemy podkreślić, że to nie jest jakiś czas, który jest fanaberią dla nas tylko. Jest to czas bardzo dla nas istotny i ważny, jako głos właśnie tych osób, które interesują się turystyką, czy też yy, będą się kiedyś zajmować zawodowo turystyką.
Zwieńczeniem warsztatów było wręczenie nagród wyróżnionym uczestnikom konkursu.
Pierwsze miejsce Karolina Sygut, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Jędrzejowie.
Laureatka pierwszej nagrody przygotowała projekt rozbudowy infrastruktury turystycznej Sokołowa Górnego.